Witam bardzo serdecznie, z tej strony Sylwia Fleischer oraz projekt Rozwój Holistyczny. W dzisiejszym odcinku chciałabym Ci opowiedzieć, w jaki sposób można pozbyć się uporczywych myśli. Takie uporczywe myśli mogą nas gdzieś gnębić po różnego rodzaju wydarzeniach w naszym życiu, czy to na przykład utracie bliskiej osoby, czy kolejnym zwolnieniu z pracy. Wtedy pojawiają się właśnie myśli, które praktycznie towarzyszą nam cały dzień, czasem kilka dni, tygodni, czasem nawet kilka miesięcy, a w skrajnych przypadkach nawet kilka lat. Taka myśl negatywna powoduje, iż gromadzą w nas się emocje negatywne, a te emocje negatywne jak najbardziej promieniują na zewnątrz, są odbierane przez nasze otoczenie, z czasem psują się relacje. Co najgorsze, taka sytuacja może również doprowadzić cię do depresji. Jasne jest zatem, że należy jak najszybciej pozbyć się takiej uporczywej myśli. Bez względu na to, czy jest ona z mniej lub bardziej traumatyczną sytuacją związana, możesz to zrobić na różne sposoby. Ja chcę Ci się opowiedzieć Ci o mojej metodzie, która działa dość szybko i skutecznie. Jest to właśnie afirmowanie się w sposób pozytywny, powtarzanie krótkiego zdania, na przykład jestem szczęśliwym człowiekiem albo jestem wartościową osobą. Za każdym razem, dokładnie za każdym razem, kiedy przyłapiesz się na tym, że owa uporczywa myśl po raz kolejny do ciebie powraca. Odczujesz znów negatywne emocje. Zaczynasz proces afirmowania się, powtarzając na głos lub w myśli właśnie zdanie, które najlepiej, które będzie związane też z tą sytuacją. Jeśli tracisz po raz kolejny pracę, dobrze jest właśnie powtarzać sobie jestem wartościowym człowiekiem albo jestem profesjonalistą. To jest tak naprawdę zależy od ciebie.
Z czasem owa uporczywa myśl zacznie się kurczyć. Jednakże musisz wiedzieć, że to jest proces i na początku tych powtarzanych afirmacji może być kilkaset, a nawet tysiąc czy kilka tysięcy. Z czasem oczywiście ta afirmacja zacznie wypierać zarówno uporczywe myśli, jak i negatywne emocje. Pojawi się stan neutralny, a z czasem również stan pozytywny, czyli pozytywne emocje. Również stworzy się nowe połączenie neuronowe i ta afirmacja będzie dla ciebie działała już na przyszłość. Również jeżeli pojawi się kolejna tego typu sytuacja, ta afirmacja spowoduje, że nie będziesz już tak bardzo ciężko tego przechodzić, nie będzie tak bardzo cię ta myśl uporczywa gnębiła. Nie wiem, jak na ciebie to zadziała. Ja myślę, że jeżeli masz teraz taką sytuację, to po prostu wypróbuj, sprawdź, jeśli masz ochotę, podziel, podziel się ze mną, jakie e, masz wyniki. Ja dziękuję dzisiaj za uwagę bardzo serdecznie. Zapraszam na kolejny odcinek. Pozdrawiam serdecznie.